Pochwalony Jezus Chrystus. Mamy dzisiaj wspaniałego orędownika, świętego Józefa. Ewangelia jest do wyboru, a zatem może być inna odczytana u ciebie w kościele, ale posłuchajmy fragmentu. Mąż jej Józef, który był człowiekiem prawym i nie chciał narazić Maryi na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Józef jest tym, który jest troskliwym opiekunem. Jest tym, który się troszczy o Jezusa. Troszczy się o Maryję, ale troszczy się o Jezusa przy Maryi. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy na tę troskę ze świętym Józefem zwrócili uwagę. Jezus z jednej strony troszczy się bardzo o nas, ale pomyśl, czy ty troszczysz się o Jezusa. Czy troszczysz się o Niego wystarczająco? Nie o Jezusa gdzieś tam, ale w twoim sercu. Jezus, który mieszka we mnie. Czy ja się o Niego wystarczająco troszczę, tak jak święty Józef? Czy odrzucam rzeczy, które mnie zatruwają? Czy jak widzę sytuacje, po których jestem słabszy, że mam mniejszą obecność Boga w sobie? Czy odrzucasz takie sytuacje? Czy odrzucasz takie informacje, takie programy, takie rozmowy? Zatroszcz się o Jezusa. Jezus, który chce w tobie mieszkać i mieszka, ale zatruwanie Jego obecności powoduje, że nie jestem z Nim jedno, bo są rzeczy dookoła, które po prostu wypychają obecność Boga z ciebie. Wypychają obecność Boga ze mnie. Idąc za świętym Józefem, zachęcam cię dzisiaj o troskę o Boga. Zobacz, co takiego jest, co trzeba wyłączyć, odłączyć się od tego, bo jest to czymś, co zatruwa. Mogą być to osoby, informacje, sytuacje. Zawsze możesz powiedzieć, nie będę o tym rozmawiał. Nie chcę tego. Można tak zrobić. Zachęcam cię do popatrzenia, co ci odbiera obecność Bożą i podjęcia konkretnych decyzji. Razem dzisiaj z wielkim patronem, z troskliwym świętym Józefem. Niech to nam towarzyszy i na to wam z całego serca błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Każdy, kto dzisiaj świętuje w jakiś wyjątkowy sposób, Serce dla was i bądźcie ludźmi Boga. I zapraszam do tego, żebyście byli patronami mocnych w duchu. Można tutaj przejść do Patronite i bądźcie tymi, którzy powodują, że możemy ewangelizować, że kanał się może rozwijać, a to się dzieje dzięki wam. Bardzo za to dziękuję i zapraszam tutaj do modlitwy, która nas poprowadzi dalej, żebyśmy byli przy Panu. Niech to będzie jeszcze dłużej dzięki tej modlitwie. Do zobaczenia.